Oficjalna część obchodu Święta Plonów rozpoczęła uroczysta msza święta dożynkowa. Następnie korowód dożynkowy przeszedł z kościoła na tereny O S P Strzegocin, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości. Dożynki to polski sposób dziękowania rolnikom za chleb, plony i owoce ich całorocznej pracy. Jest to niezwykle ważne wydarzenie dla rolników, które wieńczy trud włożony przez nich podczas ostatnich żniw. Na początek wójt gminy Justyna Jasińska przyjęła od starostów tegorocznych dożynek chleb, a następnie przedstawiciele sołectw z terenu gminy Kutno przekazali wieńce i przyozdobione chleby.
Herb gminy Kutno. Kotliska, Komadzyn, Krzesin.
Moi drodzy, jeszcze raz bardzo dziękuję za te bochny chleba i będę starać się sprawiedliwie dzielić, tak aby nikomu z nas go nie zabrakło. Kochani rolnicy, wszyscy zgromadzeni. Filarem polskiego państwa było, jest i będzie rolnictwo. A silne rolnictwo zawdzięczamy silnym rodzinom. To oni bronili i zachowali w najgorszych chwilach ziemię, religię i narodowość. Każdy z nas nosi w sobie cząstkę polskiej wsi. Bez rolnika nie ma i nie może być zdrowego narodu i silnego państwa. To okazałe wieńce i bochny chleba są tego przykładem. Składam wyrazy najwyższego szacunku wszystkim rolnikom za waszą ciężką pracę. To wasze święto, drodzy rolnicy. Z miłości do ziemi celebrujemy święto plonów i dziękujemy za dar chleba. To właśnie ten szczególny szacunek dla chleba wyróżnia nas spośród innych narodów. Bo to tutaj ziemia jest traktowana jak dobra matka, która rodzi i karmi.
Dlatego z wdzięcznością i szacunkiem chylę głowę przed wami, bo mimo licznych przeciwności losu sprostaliście swoim obowiązkom, a dzięki waszej pracowitości, zapobiegliwości i mądrości chleba nam nie zabraknie.
Biskup Ignacy Krasicki już w osiemnastym wieku pisał: Święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe. Bo tylko człowiek poczciwy może kochać swoją ojczyznę. Człowiek zły będzie miał inne cele, będzie miał inne zadania, będzie miał inne pomysły. I tą miłością swoją ogarniamy nie tylko nasze rodziny, nie tylko naszych sąsiadów, nie tylko lokalne społeczności, ogarniamy całą naszą umiłowaną ojczyznę.
Święto plonów, tradycyjne dożynki, to jest taki moment, taki czas, kiedy wszystkie prace polowe zostały zakończone. Jest to najpiękniejszy staropolski zwyczaj, tak głęboko zakorzeniony w naszym narodzie. To jest tradycja mieszkańców wsi. Naród, który nie ma tradycji, nie istnieje. A my tą tradycję posiadamy, pielęgnujemy, umacniamy, mamy tą tożsamość narodową. Tak jak święty Jan Paweł drugi w homilii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Krośnie powiedział: oddaję hołd spracowanym rękom polskiego rolnika, tym rękom, które z ciężkiej, trudnej ziemi wydobywały chleb, a w czasie zagrożenia tej ziemi broniły. Pragnę tutaj skierować słowa podziękowań do pana posła Tadeusza Woźniaka, do pana obecnego senatora Przemysława Błaszczyka, za to, że obroniliście ten obrót ziemią, że ta ziemia nie może być w innych rękach, tylko w polskim, w polskich rękach naszych rolników.
Po części oficjalnej na mieszkańców czekało wiele atrakcji, od dmuchańców i trampoliny dla dzieci przez pyszne swojskie jedzenie po występy zespołów.
Szczęść Boże wam wszystkim serdecznie witamy na gminnych dożynkach wam tu zaśpiewamy. Kiedy leszczynianki będą dziś śpiewały, głosy będą lecieć na Żegocin cały.
Dzisiaj mamy wyjątkowe święto, najważniejsze święto w gminie Kutno, są to dożynki, święto plonów. W tym dniu z całego serca kłaniamy się i dziękujemy rolnikom za ich pracę, za ich trud, za ich poświęcenie, za to, że nie brakuje nam chleba, że możemy spożywać dary ziemi, owoce ich pracy. Jest to również podziękowanie wszystkim, którzy pracują w gotowości jako służby służące rolnictwu w różnych administracji, organizacji, związkach. Szereg osób, którym możemy dzisiaj podziękować za ich obecność, bo bez nich również nie byłoby naszego rozwoju, naszego postępu, naszej obecności i tego wspaniałego święta. Na początku rozpoczęliśmy uroczystość mszą świętą, dziękując Panu Bogu za, za tą łaskę, za to, że mogliśmy odbierać owoce swojej pracy. Dziękowaliśmy, ofiarując wieńce dożynkowe, było ich kilkanaście, wspaniałe, okazałe, z bardzo różnorodną, bogatą symboliką.
Dożynki są polską tradycją. W wielu krajach świata takiej tradycji nie ma. A my po prostu zbieramy się na polskich wsiach, aby dziękować Bogu i ludziom za plony, za to, że nie ma głodu w naszym kraju, za to, że mamy co jeść. Chcielibyśmy, żeby na całym świecie nie brakowało chleba, choć wiemy, że także wiele dzieci głodujących jest i, i nad tym bardzo, bardzo bolejemy. Ale także jest śpiewana taka, taka piękna pieśń dożynkowa. Święty chleb, święty chleb naszej polskiej ziemi. Niech pod każdy trafi dach, niechaj się rumieni. I tak, niech się rumieni ten chleb na polskim stole, e, bo e, przecież nawet w polskiej literaturze często nawiązujemy do chleba, e, mówimy o tym, o tym wymiarze świętości chleba. E, jeszcze tak niedawno e, matki w polskich domach, kiedy, kiedy kroiły bochen chleba, najpierw opierały sobie na piersi i czyniły nożem znak krzyża. No dziś już niestety często tego znaku krzyża na tym chlebie nie czynimy, ponieważ już kupujemy pokrojony <laughs> przez maszynę e, gdzieś tam w sklepie, gdzie, gdzie kupujemy, albo, albo w piekarni. Ale myślę, że w duszy czujemy tę wyjątkowość, tę wyjątkowość właśnie chleba, bo ten chleb właśnie do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi, przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi Panie, jak pisał Cyprian Kamil Norwid, bo to jest właśnie symbol tej pracy, owoc ziemi, owoc pracy rąk ludzkich.
Skoro to święto przede wszystkim rolników, czego możemy im życzyć w takim razie?
Zdrowia, pomyślności, satysfakcji z wykonywanej pracy. Żeby ta praca zawsze owocowała dobrym plonem, dobrymi owocami. Ważne są ceny. Ten rynek jest tak niestabilny, tak zależny nie tylko od naszych krajowych uwarunkowań, tak jak mówiłam w swojej przemowie. Jest wiele czynników, które wpływa na to, że mamy niespokojne sny i wiele nas może zaskoczyć tak znienacka. Także życzę wszelkiej, wszelkiej pomyślności. Wszystkiego dobrego.
Jeszcze raz mocno wszyscy głośno śpiewamy! Te quiero, te quiero mucho. Me serce śpiewa dla ciebie dziś tak. Te quiero, te quiero mucho. Daję ci miłość, więc kochaj jak ja. Te quiero, te quiero mucho. Ale ruszamy się! Śpiewam dla ciebie dziś tak.